Nie, jeszcze nie tutaj, ale to będzie pewnie tuż za tym urwiskiem. Nie rozumiem. Odczyt jest super dokładny. Mówiłem ci, nic nam nie jest.
Przekonamy się, czy nic wam nie jest, gdy skończymy standardową procedurę rozmrażającą. Wiesz, że przebywanie w minusowych temperaturach może wywołać trwałe uszkodzenie systemu.
Ratchet, dowiedziałeś się czegoś o znalezisku z Arktyki?
Jeszcze nie. Nie można go otworzyć, dopóki jest zamrożony.
Arcee i ja poszukamy śladów, które mogą wyjaśnić pochodzenie znaleziska z Arktyki.
Pod warunkiem, że posłuchacie czujników. Pamiętajcie, gdy temperatura waszych rdzeni znajdzie się na niebieskim polu, awaria systemu nastąpi natychmiast.
Tęskniłeś, doktorku?
Och, nie powinni być w szkole?
Sobotę? Mamy cały weekend wolny. Tylko dla ciebie.
Dlaczego przyjechał samochód? Co jest, Arcee?
Padło na mnie. Teraz moja wachta. Wachta poszukiwawcza.
Szkoda. Piękny dzień na przejażdżkę. Nie jest ci przykro, że zostawiasz mnie w domu?
Arktyczna wachta poszukiwawcza.
W domu, gdzie jest ciepło.
Arktyka? Zawsze chciałem zobaczyć śnieg.
Zaprosiłbym cię na wyprawę, Rafaelu, ale pogoda jest tam zbyt ekstremalna. Nawet dla nas, Autobotów.
Ta, rozumiem.
Ale przyniosę ci kulkę śniegu.
Bardzo dziękuję.
Transport kompletny. Niech mnie nie oliwią.
I co? Co dzisiaj porabiamy?
Zawody w grach! Ostatni wygrywa!
Bulkhead, Bumblebee! Chodźcie, szybko!
Przygotuj się na porażkę.
Um, wiesz, to nie moja bajka, Miko.
Oj, boisz się przegrać? Z dziewczyną?
No dawaj.
Bez litości.
Ej, Raf, może chcesz zagrać za mnie?
Nie, mam coś do zrobienia.
Uje!
Nie możesz się rządzić tylko dlatego, że szefa nie ma.
Potrzebuję pomocy. Most ziemny się zepsuł. Optimus i Arcee przeszli bez problemu, ale ich powrót mnie martwi. Podnieście te płyty. Raz, dwa!
Temperatura minusowa. I wciąż spada. Muszę wrócić do bazy. Halo? A! A! <laughs> A ty skąd się wziąłeś? <laughs> Autoboty nic nie mówiły o zwierzątkach. Chcesz się pobawić? Heh. <laughs> Aport! No biegnij! Nie, nie jedz! Udławisz się! Albo nie.
Dobra, chodź! Chcesz oberwać? No i co?
O.
Co, co jest? Ekstra, prąd siada.
O, wyzerowały się wyniki.
Ta, ale... Ja wygrałem!
A to pech.
O, z całą pewnością mamy problem. Ale co jest tego przyczyną?
Albo tego.
Zdaje się, że główna sieć. Oby to tylko była awaria podstacji.
Cześć wam! Patrzcie, co znalazłem.
Jesteśmy zajęci! O!
Ej, ej! Co wy robicie?
Skraplet! Skraplet!
Co to jest skraplet?
Najniebezpieczniejszy szkodnik, jaki kiedykolwiek pełzał po powierzchni Cybertronu.
To coś? <laughs> Żartujecie.
Jesteście gigaroboty, a ten skrapcio jest tyci.
Nie masz pojęcia, ile zniszczeń może zrobić to tycie coś!
On nie zrobi nic złego.
Spokojnie, morderco.
No, no. Nie spodziewałam się czegoś takiego.
Przepraszam, Bumblebee. Czy nic mu nie będzie?
O, powierzchowne rany. Przeżyję.
Teraz mi wierzycie? Skraplety niszczą wszystkie urządzenia i pożerają każdy metal, zwłaszcza żywy metal.
Ale robak zgnieciony, gra skończona, tak?
Nie. Jeśli chodzi o skraplety, one nie występują pojedynczo. I zdaje się, że wiem, jak tu się dostały. To pułapka na skraplety.
Eee, pusta pułapka na skraplety.
Pewnie wystrzelono je w kosmos eony temu. Wylądowały w Arktyce, gdzie mróz utrzymywał je w uśpieniu.
Aż klimat się zmienił.
Teraz się obudziły i chętnie coś schrupią.
Ale ile ich tu może być?
Tysiąc. Problem z prądem i zniszczenie mostu. To znaki, że jesteśmy poważnie zarobaczeni.
Arcee, jaki masz status?
Mój czujnik się włączył. Trzeba się stąd zmywać, zanim nas zmrozi.
Optimus do bazy. Odczyty temperatury rdzenia mają kolor niebieski. Przygotuj się do aktywacji mostu.
Ratchet do Optimusa, słyszysz mnie? Mamy tu problem. Skraplety pożarły system łączności. Jeśli natychmiast nie wytępimy tych stworów, wkrótce całą bazę nam zamienią w złomowisko.
Lepiej zmywajmy się i niech ją biorą.
Ewakuacja nie wchodzi w rachubę. Jeśli zaraz nie uruchomimy mostu ziemnego, Optimus i Arcee będą straceni.
Na zawsze?
Bulkhead, ty nie uciekasz!
Miko, nie widziałaś, jak ta szarańcza pożera robota. Ja widziałem. Rozkładają cię na części i zjadają od środka. Najpierw małe, soczyste kawałki, obwód po obwodzie, bezpiecznik po bezpieczniku, aż nic nie zostanie. Naprawdę nic, a nic! Nawet taka optyka.
Pozwólcie nam pomóc.
Nie jesteśmy z metalu.
Ta, skraplety nas nie zjedzą.
Dotąd uważałem waszą cielesność za najmniejszą z zalet. Ale w tej sytuacji wygląda na to, że będę musiał zmienić zdanie.
No i dobrze. Stwórzmy pary, Autobot i człowiek. Ja będę cię strzegł podczas naprawy mostu.
A my idziemy na polowanie.
O, o raju.
Optimus do bazy, słyszysz mnie?
Jesteś pewny, że długa jazda nie pomoże? Miami jest piękne o tej porze roku.
Najbliższy umiarkowany klimat jest zbyt daleko, Arcee. Próba dotarcia zabrałaby nam zbyt wiele energii i przyspieszyła zamarznięcie. Dopóki Ratchet nie otworzy mostu, a zrobi to, najlepiej będzie znaleźć schronienie i odizolować się.
Choć raz mogę być twoim ochroniarzem. Fajnie, co nie?
Raf znalazł pierwszego tutaj. Tak?
Czy to ty piszczałeś jak dziewczyna?
Nie. Może. Pogadamy o tym później?
Nie denerwuj się, Bulkhead. Spróbuj się skupić. Wszystko będzie dobrze.
A, zabierz je! Zabierz!
Dobra, wolałabym tego nie widzieć. Bulkhead, już dobrze. To tylko zwykłe kable.
Ha, ta, ha, tak, kable. Ha. A, nie, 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 nie,
Czy one kiedykolwiek przestają jeść?
No i co, jak idzie?
Naprawiłem zepsute przewodniki i przekierowałem centralne obwody, ale most ziemny wciąż nie ma zasilania.
Wow! One latają? Nie mówiłeś, że one latają! Ratchet!
Przynieś tu gaśnicę!
Ratchet, dawaj łaty! Wycieka nam energon!
Arcee, zbudź się.
Tylko przymknęłam oczy.
Im dłużej będziemy czuwać, tym dłużej będziemy żyć.
Co proponujesz? Czekaj. A może jakaś gra? Zagrajmy w kto tym razem nawalił w bazie
Nasza sytuacja może być rezultatem zwykłej awarii.
wywołanej przez Bulkheada. Zaczekaj. Brak łączności, a może nawet prądu? Wielki grubas pewnie potknął się o kabel. Nigdy nie był zbyt zręczny. Pamiętasz, jak przylecieliśmy na ziemię? A Bulkhead wlazł w te linie napięcia? <laughs> Kto by przypuszczał, że umie tańczyć?
Bulkhead może i jest duży i niezgrabny, lecz jego wewnętrzna siła nie ma granic. Nie oceniajmy nikogo w ten sposób.
Mamy wszystkie?
Na pewno nie. To byli zwiadowcy.
Więc te pozostałe wiedzą, gdzie jesteśmy?
Jeśli pozwolimy, by znów na nas żerowały, Optimus i Arcee nigdy nie wrócą do domu. Musimy wreszcie uruchomić most ziemny.
Wtedy wyślemy skraplety w jakieś inne miejsce.
Może znów do Arktyki. Już wiemy, że nie lubią zimna.
Super! Bilet w jedną stronę.
Biorąc pod uwagę ich masę, ujemna temperatura powinna je zmrozić natychmiast. No myśl, Ratchet, myśl. Skoro most ziemny nie działa, musi być przeciek w linii zasilania energonem.
Eee, gdybyśmy sami nie ciekli, jeden z nas mógłby tam iść i to naprawić.
Gdzie to znajdziemy?
I jak naprawimy?
Słuchajcie, jest spoko. Nie jesteśmy z metalu. Widzę przeciek. Chodźcie! Musimy się pospieszyć.
Czyli jeśli... Kiedy otworzymy most ziemny, wyślemy pełzaczy precz, czy sprowadzimy tu naszych?
Optimus i Arcee będą bezbronni. Jeśli ich tu ściągniemy, skraplety nie będą chciały odejść. Potrzebna przynęta.
Gdzie chcesz znaleźć przynętę? Skraplety i tak częstują się tym, czym chcą.
Poleciały na żer!
Wiesz, co jest najgorsze? Po tylu latach walk z konami, po tym jak nas siekali, wysadzali, strzelali do nas. Właśnie tak mamy zgasnąć?
Arcee, to może nie koniec, jaki planowaliśmy. Ale jeśli to naprawdę jest koniec, jeśli naprawdę mamy połączyć się z Wszechiskrą...
Walka przy twoim boku była zaszczytem, Optimusie Prime.
Ratchet, systemy działają!
Odpalaj!
Most ziemny włączony.
Przynęta. Gotowi na drugie danie? To mnie złapcie! Padnij, padnij! Zaprosiłbym was, ale jest straszny bałagan.
Jak wyniki biokrążenia?
Poziom wzrasta.
Doskonale. Rafael, obserwuj monitor z elektropulsem Bumblebee. Miko, sprawdź opatrunek interfejsu Bulkheada.
Jest dobrze.
W porządeczku.
Być może sam też powinieneś odpocząć, przyjacielu. Uratowałeś dzisiaj parę istnień.
To nie tylko moja zasługa. Mamy szczęście, że ta plaga zdarzyła się w wolną sobotę.
Nasi ludzcy przyjaciele są mali, ale bardzo silni.
Skraplet?
Pająk! Łazi po mnie? O, o. Zabierzcie go!
Czy ona piszczy jak dziewczyna?